Dzień dobry, z tej strony Zuzanka Zofia i przychodzę dzisiaj z bardzo ważną sprawą. Z wielką prośbą. Chodzi mianowicie o to, że mój niezwykły, wyjątkowy nauczyciel polskiego i zarazem wychowawca, profesor Dariusz Pasieka, jest ciężko chory. Jest naprawdę cudownym i niepowtarzalnym człowiekiem. Potrzebuje pieniędzy na leczenie, żeby wszystko mogło pójść dobrze i żeby mógł normalnie funkcjonować. I niestety koszty leczenia są naprawdę duże. To jest 90 tysięcy rocznie i bardzo potrzebne mu są te pieniądze, żeby mógł normalnie żyć. Jest naprawdę bardzo, jest niesamowitym człowiekiem. Poznałam go w tym roku. Znałam go tak naprawdę jeden semestr, ale jest naprawdę niepowtarzalny i bardzo, <laughs> bardzo, bardzo prosiłabym Was, jeżeli możecie, <laughs> jeżeli macie taką możliwość, żeby wesprzeć zrzutkę, żeby wesprzeć tą całą akcję, żeby wpłacić nawet, nie wiem, nawet 5 złotych, bo to jest maleńka cegiełka, ale naprawdę bardzo dużo może pomóc. Więc bardzo Was proszę o to. A to, co robię teraz, to jest akcja. Polega ona na tym, że każdy uczestnik czyta wiersz i potem nominuje kolejne osoby i te kolejne osoby czytają wiersze i nominują kolejne i tak to się dalej rozchodzi. Przybywam więc dzisiaj, żeby odczytać coś ode mnie i zapraszam wszystkich, totalnie wszystkich do tego, żeby robili to dalej, żeby ta akcja szła w świat. Bo wiem, że wy, to znaczy kochane moje astroksiężycowe, artystyczne ludki, na pewno kochacie wiersze i kochacie je czytać i pomyślałam, że to jest akcja idealnie dla nas, dla naszej maluteńkiej społeczności. Wynominuję masę ludzi, ale także każdy, kto tylko ma ochotę, bierzcie udział, proszę, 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 bez względu na to, gdzie jesteście, co będziecie czytać, jak się nazywacie, co jecie na obiad, a co na deser. Proszę, weźcie w tym udział. To jest po pierwsze cudowne, bo czytamy sobie wiersze, a czy to nie jest najcudowniejsza rzecz na świecie, a po drugie to jest bardzo ważne, bo wspieramy coś bardzo wielkiego i wspieracie mojego cudownego nauczyciela, nie tylko mojego, ale tak. Bukiet konwalii. Książka wciśnięta między dwa tekturowe pudła. Ja prawie za drzwiami, kiedy nagle widzę ją. Leży tam i czeka. Na mnie? Antykwariat już prawie pusty. Jestem tutaj tylko ja i sprzedawca zapatrzony w świat za szybą.
Słychać przytłumione kroki ludzi na ulicy i gruchanie gołębi usadowionych na kamienicach. A ona leży i czeka. Na mnie? Wsuwam ręce między pudła i łapię ją za grzbiet obiema dłońmi. Zaczynam ją wyciągać. Powoli pokazuje się światu. Wyciąga głowę ze swojej nory jak nieśmiałe dziecko. Wschodzi. Ma rozklekotany grzbiet i pachnie pomarańczą i popiołem. Na okładce nie ma prawie niczego poza maleńkim obrazkiem na środku. Kontury małego bukietu konwalii wyhaftowane czarną nicią. Na pierwszej stronie dedykacja. Dla mojej konwalii, mama. Mówi okrągłe pismo. Za chwilę zamykamy. To sprzedawca za ladą. Odwracam szybko książkę. Z tyłu naklejka z ceną. 30 groszy. Hop. Dłoń nurkuje do kieszeni czerwonego płaszcza i znajduje monety. Wyciągam je do światła. Trzy srebrne dziesięciogroszówki odbijają słońce. Monety brzęczą na ladzie. Kasa bulgocze i po chwili monet już nie ma. Książeczka z konwalią na okładce dokładnie mieści się w kieszeni mojego płaszcza. Jakby kieszeń była szyta na jej wymiary, myślę. Wychodzę na ulicę i widzę, jak księżyc odbija się w szybach okien kamienicy. A potem robię się coraz większa. Stóp nie potrafię już zmieścić w złote baletki. Wyjeżdżam z miasta i przenoszę się do zupełnie innego. Nie znam tutejszych ulic i antykwariatów i księżyca. Gubię czerwony płaszcz i wszystkie srebrne monety. Wychodzę za mąż i rodzę dziecko. Tego dnia stoję w kuchni i robię ciasteczka z jabłkami. Zapach kruszonki wypełnia dom. Nagle do kuchni wbiega Sonia. Mamo, krzyczy, popatrz. Odwracam się. Ma rumieńce na policzkach, a w ręce trzyma książkę. Wycieram ręce w ręcznik i pochylam się nad nią. Dolatuje do mnie zapach pomarańczy i popiołu. Otwieram książkę na pierwszej stronie i poznaję swoje pismo. Dla mojej małej konwalii. Mama.
Odwracam kartkę. Strony niezadrukowane, ale zapisane w całości ręcznie. Czarny atrament i moje okrągłe pismo. Zaczynam czytać. Całą książkę, zupełnie po cichu. Historię mnie i mojej córki, napisaną moją dłonią na kruchych kartkach. Kończę i podnoszę głowę. Widzę ją, Sonię, ubraną w mój czerwony płaszcz, trzymającą bukiet konwalii w małych rączkach i słyszę brzęk srebrnych dziesięciogroszówek w jej kieszeni.